Dzień dobry, witajcie. Można powiedzieć specjalne wydanie takiego odcinka rozmów w Chojniczanka T V. Prezes Jarosław Klauzo gościem. Dzień dobry.
Witam Ciebie, witam kibiców.
Spotykamy się dlatego, żeby tutaj też trochę może uspokoić naszych kibiców, całą żółto-biało-czerwoną społeczność. I to nie jest może takie wyjście jak w nagiej broni, że wychodzi Leslie Nielsen i macha spokojnie, tu się za nami nic nie dzieje, a tak naprawdę jest pożar. Nie ma takiej sytuacji. Jarku, powiedz może coś na ten temat.
No absolutnie, pożaru, pożaru nie ma, ale zmiany są, zmiany są bardzo głębokie. Wynikają one oczywiście z różnych uwarunkowań. Jednym z bardzo istotnych to jest zmiana budżetu. Wiadomo, że jak klub robi awans do pierwszej ligi, to jest fajna sytuacja. Wszyscy mogą otrzymać podwyżki, klub ma dobre możliwości pozyskiwania zawodników, a w tej chwili jesteśmy w tej odwrotnej sytuacji, dużo trudniejszej, kiedy ten budżet ulega dużej, dużej obniżce. No i musimy dostosować kadrę i zmiany w klubie przede wszystkim też do budżetu.
Ciężko tak sobie przypomnieć takie okienko po zakończeniu sezonu, żeby Chojniczanka rozstała się z aż tyloma zawodnikami. Ja sobie nie przypominam, nie wiem, czy podczas twojej kadencji tutaj pracy w klubie kiedyś taka sytuacja miała miejsce, ale żeby aż tylu zawodników się na niej znalazło, chyba takiej nie znalazłem. I powiedz mi właśnie, trochę już wytłumaczyłeś, że jest to między innymi uwarunkowane finansami i też chciałbym, żebyś sobie, żebyśmy sobie podzielili może właśnie tę grupę zawodników, tak, bo różne tutaj argumenty są, tak, za tym, dlaczego ktoś zostaje, dlaczego ktoś odchodzi, dlaczego z kimś nie przedłużamy kontraktu.
Oczywiście, przede wszystkim czy, była ta, czy były takie zmiany? Wydaje mi się, że one bardzo, bardzo podobne i też takie duże były w momencie, kiedy przychodził do nas Mariusz Pawlak i Maciek Chrzanowski i wtedy też skończył się pewien proces, no bo teraz też trzeba przyznać, że skończył się taki proces budowy trzyletni drużyny, kiedy, kiedy był spadek, budowaliśmy dosyć, dosyć od nowa, ale jednak z zachowaniem pewnego trzonu. Dokładaliśmy tych zawodników, no i doszliśmy do, do tej sytuacji dzisiejszej. No i teraz jakby pod względem kadry, pod względem ogrania tych zawodników, ich C V i też wieku robimy pewien krok w tył.
No to zaczniemy może. Koniec kontraktów lub wypożyczeń. Grupa zawodników, z którymi Chojniczanka się rozstała, bo trzydziestego czerwca kończą im się umowy.
No tak, nie skorzystamy z możliwości, czy nie rozmawiamy chyba z żadnym zawodnikiem, któremu kończy się kontrakt. Oczywiście to nie jest tak, że my nie chcieliśmy żadnych zawodników, żeby to było jasne. Klub zaproponował przedłużenie umowy i nowe warunki Pawłowi Czajkowskiemu i Filipowi Karbowemu. Ci zawodnicy nie tyle, z, jeżeli chodzi o warunki finansowe, ale bardziej o pomysł na, na siebie i pewne uwarunkowania swoje rodzinne odmówili klubowi. Klub chciałby również współpracować dalej z Kuchtą, natomiast tutaj zawodnik miał bardzo dobrą rundę i ma propozycję i szuka czegoś wyżej, co, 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 co jakby też jest zrozumiałe i naturalne. Oczywiście bardzo dobrze i dalej widzielibyśmy Gliba Buchala, ale no tutaj sytuacja wiadomo, jest to zawodnik, który też wyróżniał się zdecydowanie poziomem sportowym i ma propozycje dużo, dużo lepsze, czy propozycje przede wszystkim z pierwszej ligi. No, on przyszedł po, po to do Polski, żeby gdzieś poprawić sobie, poprawić sobie swoje materialne rzeczy, ale przede wszystkim iść sportowo i rozwijać się sportowo.
Niektóre kontrakty były także ważne, tak, nawet, yy, nawet po spadku i klub będzie te umowy rozwiązywał lub już rozwiązał.
Klub, znaczy tak, jest grupa zawodników, którzy, którzy mają kontrakty jeszcze ważne na następny sezon. Zgodnie z przepisami Polskiego Związku Piłki Nożnej w momencie spadku klubu do niższej klasy rozgrywkowej istnieje możliwość rozwiązania takich kontraktów. Natomiast my rozmawiamy z zawodnikami o, o jakby o pewnym polubownym rozwiązaniu tej sytuacji.
A jak wygląda sytuacja z zawodnikami, których na tej liście nie było? Bo też są, są pytania, niektórzy myśleli, że może wszystkich wymienimy, ale jest tam na przykład Grzegorz Szymusik, tak? To jest zawodnik właśnie z tej ostatniej grupy, można powiedzieć, zawodników, którzy mają ważny kontrakt. Rozumiem, że jest on brany pod uwagę na przyszły sezon w Chojniczance.
Tak, jak najbardziej chcielibyśmy, żeby Grzegorz Szymusik reprezentował nasze barwy w następnym sezonie. Również chcielibyśmy i zaproponowaliśmy nowe warunki kontraktu Kamilowi Maskowi. Tutaj czekamy na odpowiedź i oczywiście również Damian Primel jest w zasięgu, że tak powiem, naszych zainteresowań.
A powiedz, Jarek, jak, jaki jest plan Chojniczanki na, na ściąganie nowych zawodników, bo skoro aż tylu odeszło, znaczy, że będą przychodzić i pytanie, czy już jest wykrystalizowana jakaś grupa zawodników, yy, o jakiej tutaj, jaką chcemy, już z kimś rozmawiamy?
Oczy, oczy, oczywiście prace trwają i to już od dłuższego czasu, natomiast no, tu potrzeba czasu i będę apelował do naszych kibiców o, o cierpliwość, bo na pewno to będzie proces długotrwały i budowa tej drużyny, jak rozpoczynamy przygotowania dziewiętnastego, to na pewno na tego dziewiętnastego nie przyjedzie, nie przyjedzie tutaj gotowa, gotowa grupa zawodników. Tak jak powiedziałem wcześniej, doszliśmy w pewien sposób do pewnej jakby ściany, jeżeli chodzi o strukturę drużyny i ta nowa Chojniczanka na pewno strukturalnie będzie inaczej zbudowana. Oczywiście będą tam zawodnicy z doświadczeniem, z tym tak zwanym piłkarskim C V, ale, ale którzy będą mieli ten wózek ciągnąć, ale to będzie grupa zdecydowanie mniejsza niż do tej pory miało to miejsce. Będą zawodnicy młodzi, głodni, pewnie, pewnie z niższych lig, którzy dostaną w cudzysłowie taką szansę pokazania się na szczeblu centralnym. Myślę, że będzie też kilku zawodników zagranicznych. Do tej pory nie było ich zbyt, zbyt wielu, ale tutaj jest taki plan i rozmawiamy z kilkoma takimi zawodnikami. No i oczywiście bardzo liczną grupę w tej kadrze nowej będą, będą stanowili zawodnicy o statusie tak zwanego młodzieżowca.
A co z zawodnikami wypożyczonymi z Chojniczanki do innych klubów? W rundzie wiosennej było kilku takich. Między innymi na boiskach drugiej ligi regularnie mogliśmy oglądać środkowego obrońcę Sebastiana Golaka. Trochę, no znacznie mniej minut w porównaniu do jesieni miał Mateusz Cegiełka, który ze Zniczem Pruszków awansował do pierwszej ligi. Jest też bramkarz Sebastian Szabłowski, który w trzeciej lidze, można powiedzieć, bronił od dechy do dechy. Jeszcze grupa zawodników, ta, która bardziej była związana z rezerwami niż z pierwszym zespołem. Co z nimi?
Sebastian Golak oczywiście wraca i tutaj ma stanowić o sile tego nowego zespołu. Szabłowski również wraca i będzie walczył o pozycję numer jeden w bramce. Miał bardzo, bardzo dobre recenzje. Natomiast co do Cegiełki, to sytuacja tu jest taka, że nasza, na, na, nasza umowa dobiegła końca z momentem wypożyczenia. Na dzień dzisiejszy nie są prowadzone żadne rozmowy z Mateuszem.
Na ile przy budowaniu kadry na nowy zespół działa dyrektor sportowy? Czy niedługo już będzie można zaprezentować nowego dyrektora sportowego Chojniczanki? Czy już jesteście pewni, że ta osoba, która gdzieś już funkcjonuje, zostanie?
Znaczy, dyrektor sportowy jest, jest jakby już wytypowany i pracuje. W tamtym tygodniu spotkaliśmy się, zresztą kilkukrotnie już w ostatnim czasie się spotkaliśmy. On zamyka pewne swoje, swoje sprawy zawodowe i w następnym tygodniu będzie informacja, kto będzie tą osobą. Natomiast, tak jak powiedziałem, już jest w pracy i już działa na rzecz klubu.
To można powiedzieć taka druga najważniejsza informacja przed rozpoczęciem przygotowań. Wcześniej, bo jeszcze w trakcie poprzedniej rundy, można powiedzieć poprzedniego sezonu już praktycznie informacja o tym, że trener Krzysztof Brede pozostanie z Chojniczanką na następny sezon. Także to też taka kluczowa informacja. Rozumiem, że tutaj współpraca między zarządem klubu, dyrektorem sportowym a trenerem to jest tutaj klucz też przy budowaniu kadry.
No oczywiście, tej pracy jest, tak jak mówimy, Bardzo dużo. Sytuacja jest no, no, nowa i można powiedzieć bardzo, bardzo szczególna. Przedłużyliśmy umowę z trenerem, bo to był, bo to był początek jakby tych zmian czy pomysłu na to, jak Chojniczanka będzie miała wyglądać za chwilę, a dyrektor sportowy będzie ściśle współpracował z trenerem i wspólnie, wspólnie również ze mną i z członkiem zarządu Rafałem Zabrockim będziemy starali się dobierać tych zawodników według pewnego naszego nowego, nowego spojrzenia na to.
Będąc przy trenerze, nie mogę też nie wspomnieć o trenerach, którzy Chojniczan, z Chojniczanką właśnie się, można powiedzieć, rozstali, czyli Piotr, Piotr Kieruzel, Tomasz Pozorski, asystenci oraz trener bramkarzy Paweł Skiba.
No tak, tak naprawdę decyzje, decyzje wszystkich panów o podjęciu, o zakończeniu współpracy z klubem. Bardzo dziękuję im za tą współpracę. To była bardzo owocna współpraca. Myślę, że z większością to jest pewien, pewien, pewne, pewna separacja w cudzysłowie i kiedyś wrócimy jeszcze do współpracy. Paweł Skiba jest tutaj naszym człowiekiem, więc pewnie będzie to bardzo szybko w jakiejś, w jakiejś roli. W związku z odejściami tych panów oczywiście sztab szkoleniowy również zostanie uzupełniony o asystenta i trenera bramkarzy.
Mówiąc jeszcze, tutaj jeszcze powiedziałeś coś o, o zawodnikach, którzy do nas dołączą. Był test mecz, w tym tygodniu odbył się we wtorek. Brali w nim udział zawodnicy, gdzieś tak można powiedzieć, wyskautowani z całej Pols- Polski, młodzi zawodnicy, ale też nie brakowało zawodników z naszego regionu oraz tych dwóch naszych najstarszych zespołów Akademii, czyli zespołu rezerw i zespołu juniora A jeden. Byłeś na tym spotkaniu. Czy już wiadomo, czy ktoś z tej grupy tych zawodników zostanie w Chojniczance i jaka ma być ich rola? Czy to typowo pod pierwszy zespół, czy taki pomost pomiędzy pierwszym a drugim zespołem, czy jednak pod kątem drugiego zespołu?
Znaczy w, te, w tej chwili patrzyliśmy tutaj na zawodników, którzy mieli dołączyć do pierwszego zespołu i mieliby tam rywalizować o swoje miejsce w składzie. Myślę, że dwóch, trzech zawodników zaprezentowało się na tyle dobrze, znaczy nie, nie myślę, tylko wiem, że zaprezentowali się dobrze i będziemy z nimi w najbliższych dniach rozmawiać o możliwości przyjścia do nas do klubu.
A czy w Akademii Chojniczanki niebawem może nie naro-, no, na, na, narodzić już się musi, bo musi, musi przecież funkcjonować, już musi wchodzić tak naprawdę do seniorskiej piłki, nowy Kacper Korczyc, tak? Bo tutaj jednak można powiedzieć, że jakby nie patrzeć, trochę odkrycie tej rundy wiosennej dla nas jednak jakby nie patrzeć gorzkiej.
No to, to, to myślę, że jest taki pozytyw no nie tyle spadku, co tutaj pracy i trenera. Ci zawodnicy, praca w akademii cały czas idzie do przodu. Do akademii dochodzą gdzieś zawodnicy z zewnątrz, są nasi wychowankowie. Mamy już w tej drużynie pierwszej kilku trenujących zawodników młodzieżowych i wydaje, albo nie wydaje mi się znowu, ale jestem przekonany, że w tej chwili w tej nowej kadrze będzie no, najsilniejsza reprezentacja młodzieżowców tutaj z naszego miasta, czy z regionu, czy z akademii.
Dziękuję bardzo. To na tym zakończymy naszą rozmowę. Już niebawem pewnie kolejne komunikaty. Trochę ich będzie, bo będzie trochę i zawodników do przedstawienia. Czy będzie tak, jak już tutaj prezes mówił, nowy dyrektor sportowy, czy członkowie sztabu szkoleniowego. Wszystkim będziemy oczywiście informować na bieżąco. Dziękuję jeszcze raz, prezesie, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję uprzejmie.